Czy to może być koniec Michała Kity, czy to jeszcze za wcześnie na to?
KSW na pewno.
Jesteśmy na kilka dni przed galą KSW 79 w Libercu. Jest z nami jeden z bohaterów, chociaż dość niespodziewany, Michał Kita, cześć.
Dzień dobry, witam.
No i właśnie chyba takie najważniejsze pytanie, bo Daniel Omielańczuk był tu chwilę wcześniej, zdradził, że on dowiedział się o tej walce dzień przed oficjalnym ogłoszeniem. Czy z twojej perspektywy też tak to wyglądało?
W zeszły poniedziałek.
Zeszły poniedziałek, bo właśnie teraz myślę, że...
Znaczy w zeszły poniedziałek przyszła oferta, ja dałem swoje warunki, a potwierdzenie oferty było we wtorek tydzień temu.
Czyli no tak naprawdę dopiero od zeszłego poniedziałku wiesz, że będziesz bił się w Libercu. Czy to bardzo wpłynęło na te ostatnie właśnie dni przygotowań? Bo zakładam, że w treningu pełnym na pewno byłeś, tak? Bo od ostatniej walki minęło kilka miesięcy, no i pewnie zakładałeś, że na którejś z tych najbliższych gal będziesz jednak walczył.
Zobaczymy w sobotę.
Czyli na razie tutaj nie chcesz za wiele zdradzać, ale no na pewno różnią się te przygotowania, kiedy masz już konkretnego rywala i wiesz, pod co powinieneś się przygotowywać, od tak
Są plusy i minusy. Czasami w ciszy i w spokoju się lepiej pracuje niż, jak to się mówi, przed światłami i Peterami, tak?
niż kiedy jest głośno. Bo na pewno też jest to bardzo ważna walka, jednak po tych dwóch porażkach z Praselem i Stosiciem, no zakładam, że chciałbyś się w końcu przełamać.
No, myślisz, że nie?
Na pewno, ale ktoś zawsze...
No chcę wygrać, no po prostu i tyle. Dlatego powiedziałem, to będzie po prostu czysto sportowa walka. Wygra po prostu lepszy, co w oktagonie zostanie w oktagonie i tyle.
No i też pewnie można spodziewać się, że to jednak będzie błyskawiczna walka, bo Michał Kita przyzwyczaił w KSW, że nie zostawia werdyktu sędziom.
Jest to błyskawiczna, nie wiem co jest powiedziane błyskawiczna, no ale nie będzie pełnego dystansu.
No skończy się przed czasem. I tutaj <laughs> możesz złożyć taką deklarację, że
Ja taką deklarację już od ponad 3 lat składam i za każdym razem, czy wygram, czy przegram, się sprawdza, tak? Nie ma decyzji.
to prawda, chociaż wiemy, że Daniel Omielańczuk miał pewne decyzje, na przykład w swojej ostatniej walce z Michałem Martinkiem, no i wywołało to mnóstwo kontrowersji. Czy oglądałeś tę walkę, jak widziałeś ten werdykt?
Tak, widziałem walkę i Daniel ją przegrał.
Jasno, stanowczo.
No normalne, tak jak powiedziałem, sympatia sympatią, ale matematyka matematyką. To jest właśnie te... Od wielu lat, co ja mówię, mamy niekompetentnych sędziów, bo nie można porównać siły ciosu. Co innego jest, jak ktoś dostanie cios, pada na dechy, na kolana, co innego, jak ktoś dostaje w wymianie i siłę ciosu, obliczanie, że ktoś cię raz mocno trafi, głowa ci odskoczy, ale dalej stoisz na nogach, do tego, że w trakcie twojego naporu trafi cię 3 czy 4 razy. Jeden tutaj cios, tam 3, matematyka. Jeden nie jest równy 3.
A jak w takim razie wyjaśnić to, że mimo odwołania ten werdykt nie został zmieniony?
To nie do mnie pytania, to wy jesteście ponad dziennikarze od zadawania pytań, więc proszę do federacji, która o tym decyduje, a nie do zawodników.
Jasne. Teraz pewnie najważniejsze, no na pewno, a nie pewnie jest to starcie w sobotę z Danielem Omielańczukiem, ale czy gdzieś tam z tyłu głowy jest jeszcze marzenie, żeby spróbować ponownie?
Nie, tylko i liczy się wyłącznie sobota.
Czyli rozumiem, że walka De Friesa z Duffym zupełnie nie interesuje.
W ogóle nic. Nic mnie nie interesuje, żadna inna walka, tutaj trzeba być po prostu W jakimś tam sensie samolubnym, ale to dla mnie najważniejsza jest moja walka, nic innego, więc mnie nie interesuje na tej gali.
Oczywiście też wiadomo, że na pewno nie zakładasz przegranej, no ale gdyby to była trzecia porażka z rzędu,
Zakładać przegraną, wiesz, ja jestem sportowcem, nieraz wygrałem, nieraz przegrałem i wiesz o tym, że to są dwa wyjścia, tak? No niby jest remis, ale
to trzeba sędziom zostawić.
sędziom, a ja sędziom nie zostawię decyzji.
No właśnie, no ale to w takim razie skoro dopuszczasz tę myśl, no bo wiadomo, to jest sport, jak powiedziałeś.
No dopuszczam, że wiesz, chcę wygrać i myślę i uważam, że wygram, ale też dopuszczam, że mogę przegrać i nie będzie żadnych wymówek, że 2 tygodnie wcześniej czy cokolwiek, Daniel się okaże lepszy, będzie lepszy.
Tak. I gdyby to była ta trzecia porażka z rzędu, to czy to może być koniec Michała Kity, czy to jeszcze za wcześnie na to?
KSW na pewno, a co do decyzji mojej kariery, to nauczyłem się już w życiu, że choćby nawet było, nie wiem, jak najgorzej ciężko, to na gorąco się nie podejmuje takiej decyzji.
A gdyby nie KSW, to już takie ostatnie pytanie, to czy ewentualnie to zakończenie mogłoby mieć miejsce na freakowej scenie, czy to w ogóle nie ta bajka?
Na dzień dzisiejszy nie to bajka w ogóle, nie ten. A poza tym ja potrafię spieniężyć swoje rzeczy, więc nie wiem, czy mój target na frików jest, czy tam moje garze do tej publiczności akurat by trafiły, ale wątpię, bardzo, bardzo wątpię.
Jasne, no to rozumiem tę myśl, ale też wiemy, że ostatnio na przykład Damian Janikowski się bił, który też jakby nie wszedł w świat freaków, jeżeli chodzi o jakieś tam...
No ale bił się ze sportowcem, to też jest inna walka, tak? No, jeżeli by była jakaś walka ze sportowcem i garza by się zgadzała, można by było się zastanowić, ale wątpię.
Jasne, no
To raczej ze mną mają problem, żeby się bić, a nie z nimi.
to będzie tyle z mojej strony, więc życzę dużo zdrowia w tych ostatnich dniach i żeby wszystko się udało.
Żeby do soboty dotrwać. Dziękuję bardzo.